Jak inwestować w ostatnim kwartale 2024 roku? Mój publiczny portfel, który dla Was prowadzę w ciągu ostatnich 3 miesięcy, od lipca do teraz, po raz kolejny zamknął się na plusie i tym razem pozwolił zarobić prawie 5% w trakcie kwartału, co łącznie daje już stopę zwrotu ponad 107%. Wszystko to realizując swoje transakcje wyłącznie raz na początku każdego kwartału, a potem całkowicie zapominając o sprawie. W międzyczasie mieliśmy wojnę, rekordowe inflację, sporą bessę, a inwestor realizujący pomysły publicznego portfela kwartalnego i tak może cieszyć się z gigantycznej stopy zwrotu. Dokładnie tak każdy z Was mógł ten wynik bez problemu powtórzyć i może powtarzać go dalej, bo właśnie tak budowany jest publiczny portfel. To jest jeden z tych odcinków, których regularnie ja sam naprawdę nie mogę się doczekać. Wiem, że wielu z Was czeka na te aktualizacje i stara się czerpać z nich inspiracje, więc to też jeden z takich filmów, nad którymi zawsze pracuje się potrójnie ciężko i myślę, że jak na razie dość dobrze daje się udowadniać tym portfelem, że naprawdę niewielkim nakładem sił można inwestować na rynkach swoje pieniądze i regularnie na tym wcale nie tak mało zarabiać. W tym filmie będę opowiadał Ci więc, jaki wynik publicznego portfela osiągnąłem przez trzeci kwartał 2024, co wyszło, a gdzie pojawiły się jakieś większe problemy, jak zamierzam zmienić skład tego portfela na ostatni kwartał 2024 i co według mnie najważniejsze, dlaczego chcę przeprowadzić właśnie takie zmiany. No to co? Zaczynamy. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest kanał Merytorycznie o Finansach. Znajdziesz tu masę informacji, danych, analiz ważnych dla każdego, kto tylko chociaż trochę interesuje się właśnie gospodarką, giełdą, finansami czy inwestowaniem i pomnażaniem własnych pieniędzy. Jeszcze więcej danych i analiz, które czasem nawet nie pojawiały się na YouTubie, znajdziesz na portalu dnarynków.pl oraz na wszystkich naszych tutaj social mediach, są i tutaj, i w opisie tego materiału. Dodam jeszcze tylko, że partnerem tego odcinka jest Freedom24, broker będący częścią grupy Freedom Holding notowanej na amerykańskiej giełdzie Nasdaq. Dzięki temu brokerowi też można zyskać nawet 20 darmowych akcji o wartości do $800 każda. No i więcej o tej według mnie super promocji będę Ci już opowiadał gdzieś tam w trakcie tego odcinka. Muszę zacząć od standardowego wyjaśnienia, czym jest i jak w ogóle działa publiczny portfel DNA, na czym polega cały ten pomysł i jakie są jego założenia. Jeśli to nie jest Twój pierwszy raz z tego typu nagraniem, to po prostu przewiń sobie wideo do kolejnego punktu, ale jeśli trafiasz na tę serię po raz pierwszy, to koniecznie, naprawdę koniecznie obejrzyj ten fragment. Publiczny portfel wystartował na sam koniec marca 2020 roku, w sumie można powiedzieć, że na przełomie marca i kwietnia, I ma bardzo prosty jeden cel: pokazać Wam, że na rynkach da się regularnie zarabiać i wystarczy do tego tylko jedna seria transakcji w kwartale, bez przesadnych emocji, bez zbędnej ekscytacji. Zasady działania tego portfela są naprawdę proste. Mniej więcej na początku każdego kwartału, około 9, 10, 11 dnia, podsumowuję poprzedni okres i dokonuję zmian w całym portfelu. Do czasu kolejnej kwartalnej aktualizacji w tym portfelu nie ma już żadnych zmian i nie ma wyjątków od tej reguły. Wybucha wojna, szaleje inflacja, mamy wielki krach? Trudno. Takie jest życie. To jest podejście, które pozwala na całkowite wyrzucenie emocji z tego portfela. Robisz transakcję raz i zapominasz o wszystkim. Inwestowanie dla większości osób naprawdę nie powinno być ekscytujące i nie powinno być dynamiczne. Powinno być cholernie nudne. Wynik tego portfela rozliczamy od aktualizacji do aktualizacji w taki sposób, żeby naprawdę każdy mógł powtórzyć ten sam wynik. Więc skoro ten materiał publikowany jest w sobotę 12 października, a poprzedni był publikowany w piątek 12 lipca, to za ten okres liczymy sobie stopę zwrotu poszczególnych instrumentów, ale dokładnie za ten okres. No i to oznacza, że absolutnie każdy z Was mógł osiągnąć dokładnie ten sam wynik. Wszystkie dobierane do tego portfela instrumenty są ponadprzeciętnie płynne, co też nie generuje żadnego ryzyka, że ten odcinek, ani jakikolwiek inny, wpłynie w jakiś sposób na ceny rynkowe. No, oglądają to jednak tysiące osób, więc odpowiedzialność wymaga, żeby w tego typu portfelu nie pojawiały się indywidualne spółki. Hurtowe kupowanie albo sprzedawanie pojedynczej spółki przez naśladujące ten portfel osoby w efekcie prowadziłoby jednak do sztucznego zawyżania albo zaniżania cen. No i ja dzięki temu oczywiście pokazałbym świetny wynik, no bo przecież byłbym tym pierwszym, który realizuje te transakcje, ale jednocześnie ten wynik byłby wtedy absolutnie niemożliwy do powtórzenia przez kogokolwiek innego. To są praktyki, które często stosują inni w podobnych materiałach, no i dla mnie to jest jednak duże oszustwo. I mówię temu stanowcze nie, tego u nas nie będzie. Dlatego też w tym portfelu skupiam się bardziej na tematach i obszarach inwestycyjnych, na które można uzyskać ekspozycję za pomocą szeroko dostępnych funduszy ETF. To jest takie trochę inwestowanie pasywne, ale jednak z okresową, aktywną alokacją. No i na sam koniec tego wstępu, czym jest portfel? Pamiętaj jeszcze jedno, w żadnym stopniu ja nie znam Twojej indywidualnej sytuacji finansowej, Twojej skłonności do ryzyka, Twoich celów czy Twojego horyzontu inwestycyjnego. Więc wszystkie decyzje, jakie podejmujesz na bazie tego akurat materiału, są wyłącznie Twoje i to Ty sam będziesz za nie odpowiedzialny. Dokładnie tak samo jak ja jestem odpowiedzialny za swoje decyzje. A tutaj jedynie dzielę się swoim doświadczeniem, swoimi pomysłami i staram się w ten sposób popularyzować i oswajać Wam wszystkim trochę podejście do inwestowania.
Zacznijmy więc od tego, jak poradził sobie portfel w całym trzecim kwartale 2024. No przede wszystkim to jest kolejny już zyskowny kwartał i to w naprawdę wyjątkowo trudnym otoczeniu, bo trzeci kwartał nie rozpieszczał inwestorów. Zysk portfela wyniósł prawie 5% od daty publikacji ostatniej aktualizacji publicznego portfela do momentu tej aktualizacji, którą właśnie teraz oglądacie. To był kwartał, gdzie w korekcie znajdowały się praktycznie wszystkie indeksy świata. Najszerszy polski indeks WIG swój tegoroczny szczyt, jak na razie, wyznaczył w maju 2024. No i od tamtego czasu powoli, sukcesywnie schodzi sobie coraz niżej. Nie jest to krach, ani nie jest to bessa. Ot taka przedłużająca się, delikatna, ale jednak długa, a więc i stosunkowo męcząca korekta. Lepiej sytuacja wygląda na amerykańskich indeksach, ale ten miniony kwartał to również nie są żadne szalone wzrosty. Indeks S&P 500 w połowie września jeszcze był na dokładnie tym samym poziomie, co na starcie lipca. Dopiero potem zaliczyliśmy jakiś kosmetyczny bądź co bądź wzrost, który w kwartale wyniósł około 3% dla indeksu S&P 500, bo technologiczny Nasdaq z kolei pokazuje za ostatni kwartał nawet ujemną stopę zwrotu. Tymczasem portfel jest na plusie, a to oznacza, że w swojej całej historii 18 kwartałów istnienia zaliczył tak naprawdę tylko jeden spadkowy kwartał. Tak, nawet w okresie bez 2022 portfel nie spadał tak mocno jak rynek. No dla mnie to jest naprawdę wielki powód do świętowania, bo wiem, że dzięki temu, że nie doświadczyliście tutaj wielkich spadków i wielkich obsunięć, to o wiele łatwiej było wytrzymać razem z portfelem i w efekcie gdzieś tam na końcu cieszyć się tymi zyskami. Trzeci kwartał 2024 to przede wszystkim wielki triumf postawienia na chiński rynek, który był ze mną już w drugim kwartale nawet w portfelu, no ale w tym kwartale minionym postanowiłem jeszcze bardziej podbić stawkę, bo na Chiny postawiliśmy wtedy aż 20-25% całego portfela. No i w tym marazmie to był element, który w zasadzie zrobił wynik całego portfela. Polski rynek nie domagał. ETF-y na mWIG40 i WIG20 są na minusach. Segment technologiczny w zasadzie płasko. Segment małych spółek jakieś tam minimalne plusy. Biotechnologia płasko. Segment uranu czy kryptowaluty albo płasko, albo jakiś mały wzrost dla bitcoina, albo z kolei spadek dla Ethereum. Ale te trzy pozycje i tak są na tyle niewielkie, że dopiero jakiś istotny ruch mógł mieć tutaj jakikolwiek sensowny wpływ na cały portfel i w sumie to nic takiego się nie wydarzyło. Portfel spozycjonowany był pod obniżki stóp procentowych i to się wydarzyło, ale jednocześnie portfel nie przewidział, że rynek dalej będzie grał tą samą śpiewkę o zbliżającej się wielkiej recesji. W efekcie mieliśmy pozytywny efekt, który został zniesiony przez strach i trochę taki risk-off i większość indeksów utrzymywała się W tym marazmie. Naprawdę, no ile można pokazywać danych o tym, że nic nie wskazuje na tą zbliżającą się wielką recesję? No ile jeszcze będziemy grać taką samą melodię na rynku? Na szczęście były Chiny, które właśnie wjechały całe na biało, ze swoimi zapowiedziami pobudzania gospodarki i wyrwały ten chiński rynek z trzyletniej już niemalże bessy. Dlatego też, pomimo że czysto teoretycznie sam wynik kwartalny no może nie jest jakiś szokująco wysoki dla portfela, to ja jestem z tego kwartału bardzo zadowolony, bo indeksy zostały pobite, a to przecież jest najważniejsze. Jak to w ogóle dobrze, że przygotowując portfel na trzeci kwartał z poprzedniego odcinka tej serii, zadałem sobie wtedy dokładnie takie pytanie. Czy to decyzje na drugi kwartał były złe, czy po prostu były one zbyt szybko podjęte? No wtedy zdecydowałem, że były po prostu zbyt szybkie i to okazało się prawdą. Zgodnie też ze swoimi prognozami walutowymi na trzeci kwartał 2024, gdzie prognozowałem, że złoty jeszcze się minimalnie umocni, ale to nie będzie jakieś wielkie, gigantyczne, istotne umocnienie, no to nie marnowałem też gotówki na zabezpieczenie walutowe i bardzo dobrze, bo byłby to dodatkowy koszt, a zysku na tym nie byłoby żadnego. Walutowe zabezpieczenie okazało się faktycznie całkowicie niepotrzebne i na szczęście nie blokowało mi środków. Każdy z zagranicznych instrumentów też, które pokazywałem w portfelu na trzeci kwartał i każdy, który będę pokazywał w aktualizacji portfela na czwarty kwartał, można bez problemu kupić za pomocą platformy Freedom24, która jest partnerem tego materiału. A do tego, tak jak wspomniałem na początku, w specjalnej promocji można odebrać od 3 do nawet 20 darmowych akcji o wartości nawet $800 każda. Wystarczy do tego założyć konto z linka, który znajdziecie w opisie tego filmu albo w przypiętym komentarzu, a potem wpłacić odpowiedni depozyt, podać specjalny kod promocyjny i już macie akcje gotowe do odebrania. Ja sam skorzystałem, bardzo to sobie chwalę, a szczegóły całej tej promocji znajdziecie dokładnie opisane pod tym wspomnianym linkiem w opisie. Freedom24 to jest część międzynarodowej grupy Freedom Holding, która również jest notowana na amerykańskiej giełdzie Nasdaq, gdzie od 2019 roku radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, dając inwestorom już stopę zwrotu ponad 600%. W ogóle warto trzymać swoje pieniądze w różnych miejscach, bo to też i zwiększa bezpieczeństwo, i bardzo podnosi nam możliwości inwestycyjne, a dobry broker to też podstawa do tego, żeby w ogóle zacząć inwestować, bo bez niego nie da się powtórzyć żadnego wyniku, a wynik publicznego portfela wydaje mi się, że warto powtarzać, bo za te ostatnie równo 18 kwartałów wygenerował on łącznie ponad 107% i zaliczył praktycznie minimalną ilość spadkowych kwartałów. I tu też często pojawia się argument używany przez sceptyków, że przecież gdyby tylko zainwestować w ETF, tu wstaw cokolwiek, co tam akurat dało lepszy wynik w tym okresie, to zysk byłby większy. W niektórych okresach tak, ale to jeszcze za mało. Portfele powinno porównywać się pod kątem nie tylko zysku, ale też ponoszonego ryzyka, a tutaj portfel publiczny zmiata wszystko inne w pień. Nawet patrząc po indeksie S&P 500 liczonym w złotych, no bo to nas powinno interesować, widać stopę zwrotu w tym samym okresie całego istnienia portfela publicznego około tam 114% zysku. No to jest niby minimalnie więcej, ale kosztem o wiele, wiele większych wahań całego portfela. To właśnie dlatego wskaźnik Sharpe'a, którego używa się jako takiego obiektywnego dla porównania różnych portfeli, daje jednoznaczny wynik i mówi, portfel publiczny był lepszy niż S&P 500, biorąc pod uwagę i stopę zwrotu, i ponoszone ryzyko. No to dla mnie naprawdę wielki sukces, który pokazuje, że po prostu się da. I teraz po fakcie każdy oczywiście może myśleć, że wahania nie mają żadnego znaczenia, ale psychologicznie mają znaczenie ogromne. Prawda jest taka, że im mniejsze wahania portfela, tym więcej osób będzie w stanie przetrzymać ten portfel przez trudniejsze czasy i wyjść na rynku zwycięsko. Są to więc dość duże sukcesy, według mnie, ale nie spoczywajmy na laurach i czas pomyśleć, co dalej. I tak przechodzimy do mojego ulubionego fragmentu tych odcinków, czyli do uzasadnienia. Dlaczego będę decydować się na takie albo inne ruchy w portfelu na czwarty kwartał 2024 roku. Jestem naprawdę pełen fascynacji do tego, jak ta śpiewka już, o której mówiliśmy, o zbliżającej się wielkiej recesji, jest przez rynek ogrywana regularnie co jakiś czas. Biorąc pod uwagę, że wiele osób dalej żyje wyczekiwaniem na tą recesję, a jej szanse jeszcze do niedawna były przez rynek szacowane nawet na 50%, no to portfel na czwarty kwartał będzie zdecydowanie obstawiał dalszy brak pogorszenia się gospodarek, a nawet dalsze polepszenie się sytuacji w gospodarkach. Naprawdę nie mieści mi się swoją drogą w głowie, że inwestorzy potrafią spędzić większość czasu zamartwiając się o recesję, gdzie ta występuje zaledwie przez około 13% całego okresu inwestowania. Recesje są rzadkie, recesje trwają krótko. W USA od 1945 roku mieliśmy 12 recesji łącznie, z których każda trwała średnio 10 miesięcy. Od 1945 przez prawie 80 lat. Przez ten okres realnie gospodarka Stanów Zjednoczonych rozwinęła się niemal 13-krotnie. No to naprawdę wyobrażasz sobie przez cały ten czas siedzieć i narzekać i zamartwiać się nad tą recesją? No ja też nie, a jednak wiele osób dalej tak robi. Obniżki stóp procentowych zapoczątkowane przez amerykański bank centralny we wrześniu 2024 wywołały początkowo wśród inwestorów naprawdę spory popłoch, no bo zaczęły się pojawiać takie frazy jak co ten Fed wie, czy taka obniżka to na pewno, na pewno coś się szykuje, oni wiedzą więcej. Moi drodzy, to, że bank centralny obniża stopy procentowe, to nie jest jednoznaczna informacja, że trzeba pomagać gospodarkom. Inflacja w Stanach Zjednoczonych spadła już prawie idealnie do celu inflacyjnego Fedu, a stopy pozostały na tym samym mocno podwyższonym poziomie. To jest naprawdę gigantyczna różnica pomiędzy obecnym cyklem obniżek a innymi cyklami obniżek, do których media lubią się odnosić ze swoimi porównaniami, co to zaraz się nie wydarzy. W poprzednich cyklach obniżek Amerykański bank zaczynał je, gdy inflacja jeszcze była na końcówce fali wznoszącej albo na swoich szczytach. Obecnie zaczął je, gdy inflacja realnie nie ma już żadnego znaczenia. Obniżka stóp jest obecnie po prostu dostosowaniem się polityki banku do nowych poziomów inflacji, a nie żadnym kołem ratunkowym rzucanym dla gospodarki, bo tego koła ta gospodarka po prostu dziś nie potrzebuje. I oto kilka dowodów. Sprzedaż detaliczna, czyli jedna z głównych sił napędowych też gospodarki USA, w ujęciu realnym po okresie stagnacji z 2022-2023 z powrotem wchodzi na ścieżkę wzrostu. Rynek pracy w Stanach Zjednoczonych utrzymuje stopę bezrobocia na jednym z najniższych poziomów w historii, a według danych Treupio, agregatora otwartych rekrutacji w sektorze świata technologicznego na całym świecie, największe spółki technologiczne wróciły nawet do zwiększania zatrudnienia po tym, jak w latach 2022-2023 właśnie dokonywały jednak redukcji etatów. Żaden z czterech najważniejszych składników recesji w Stanach Zjednoczonych, czyli rynek pracy, sprzedaż detaliczna, produkcja przemysłowa czy dochody gospodarstw domowych, nie wykazuje dziś żadnych z oznak stopniowego spowalniania. Wszystko to powinno prowadzić do naprawdę prostego wniosku. Nie ma oznak nadchodzącej recesji, a cykl koniunkturalny jeszcze nie zaliczył swojego szczytu. Gdy spojrzeć na zachowanie się w ogóle rynków akcji po tym, jak amerykański bank centralny rozpoczyna obniżki stóp procentowych, to kluczowe okazuje się właśnie, czy te obniżki są odpowiedzią na spowalnianie gospodarki, czy po prostu dostosowaniem się nowej polityki banku do nowego poziomu inflacji. To naprawdę jest wielki mit, że obniżki stóp powiązane są z bessą. Tak, kilka razy faktycznie tak było, ale kilka razy tak nie było. Nie ma tu żadnej korelacji ani związku. Warto jednak spojrzeć na to, jak zachowuje się rynek akcji, gdy Fed wchodzi w cykl stopniowych i spokojnych obniżek dostosowawczych, a nie tych interwencyjnych, gdzie rzucane jest gospodarce koło ratunkowe. No i okazuje się, że w takiej sytuacji powolnych obniżek dostosowawczych rynek rośnie jak szalony o średnio 25% w pierwszym roku od startu obniżek i o 6% w jeszcze kolejnym roku. Oczywiście to nie daje żadnej gwarancji, że tak będzie i teraz, ale co do zasady nie ma w tym nic dziwnego. Obniżki stóp przy silnej i rosnącej produktywności tylko pobudzają do lepszej aktywności gospodarczej, a to przekłada się z kolei na zyski firm, a to z kolei przekłada się na rosnące kursy akcji. Dlatego też w publicznym portfelu dalej będzie ekspozycja na rynek w USA i to nie będzie ekspozycja mała. Nie będzie za to ekspozycji na obligacje. Uważam, że rynek bardzo mocno przesadził z oczekiwaniami co do tempa obniżek stóp procentowych, spodziewając się właśnie tej wielkiej recesji. I już co prawda lekko ostudził te oczekiwania, ale dalej są one przesadzone, a to sprawia, że największy potencjał wzrostu obligacji, który ja szacowałem na drugą połowę 2024, już w większości został wyczerpany.
Dalej jednak podtrzymuję swój pogląd o tak zwanym scenariuszu Roaring Twenties, czyli złotym okresie dla rynku akcji i słabym okresie dla obligacji. Rosnąca płynność na całym świecie i wzrost produktywności wspierają ten pogląd, no ale jeśli chcemy go omawiać w szczegółach, to to jest zdecydowanie temat na osobny odcinek. W każdym razie uważam, że rynek amerykańskich akcji dalej będzie wzrastał. W portfelu też nie zabraknie GPW. Dlaczego? Bo nasz rynek jest po prostu dalej ekstremalnie wręcz tani. Po szalonym rajdzie GPW przez 2023 rok od maja 2024 mocno zalegamy w porównaniu z innymi rynkami. No i nie jest to co prawda bessa, ale właśnie ta przedłużająca się korekta i trend boczny, ale ta korekta i ten trend boczny już doprowadziły ponownie do solidnego wychłodzenia się wskaźników. Biorąc pod uwagę wzrost zysków i całego biznesu spółek wchodzących w skład naszych indeksów, to okazuje się, że nawet po tych kilkunastu miesiącach hossy zdążyliśmy wskaźnikowo cofnąć się do września 2023, gdy to WIG był po 65 tysięcy punktów. Tak, dobrze słyszycie. Obecnie nasz rynek jest tak samo tani jak wtedy, gdy WIG był za 65 tysięcy punktów. Dlatego też jak czytam, jak to na GPW zaczną się spadki, bo przecież tyle urosło, więc jest tak drogo, no to trochę nie wiem, co mam na to powiedzieć. Nasz rynek jest wskaźnikowo nawet 2 razy tańszy obecnie niż rynek czeski. I to w sytuacji, gdy jesteśmy w dokładnie tym samym koszyku Europy Środkowo-Wschodniej, a czeska gospodarka od 4-5 lat stoi w miejscu. Nagrywałem zresztą o ich problemach osobny film. Dalszą konieczność akumulowania GPW do portfela potwierdzają też odczyty naszego wskaźnika koniunktury DNA rynków. Ten nie zawiódł mnie ani razu od 5 lat i nie widzę powodu, dla którego miałoby się to jakkolwiek zmienić. Niezmiennie, gdy wskaźnik jest w ćwiartce ożywienia albo recesji, to trzeba niemalże akumulować GPW do portfela. Więc GPW w tym portfelu również nie zabraknie i również będzie to bardzo solidny odsetek. Więc pozostaje tylko kilka kwestii. Co dalej z krypto, co dalej z Chinami, co dalej z Europą? No to zróbmy sobie taką rundę błyskawiczną. Pomimo że ja nie jestem fanem sezonowości, to nie mogę nie zwiększyć w tym kwartale ekspozycji na rynek krypto. Jesteśmy w tym pohalvingowym okresie, który już 3 na 3 razy dawał solidne zwyżki. I jednocześnie za każdym razem wszyscy zapominali, że te zwyżki zaczynały się dopiero jakiś czas po samym halvingu. W efekcie następowała rezygnacja i odchodzenie od tego stolika. No, tu nie ma co prawda żadnych innych argumentów niż ta sezonowość, ale no, naiwnością byłoby nie spróbować podłączyć się pod tą sezonowość i tym razem. Więc alokacja w bitcoina wyjątkowo w tym kwartale będzie zwiększona. W samą Europę raczej tym razem alokację odpuszczę, pomimo że tu również sytuacja gospodarcza się poprawia. Niemcy powoli wychodzą ze swojego gospodarczego dołka, a obniżki stóp realizowane przez Europejski Bank Centralny będą tylko Europie pomagały. Więc sądzę, że rok 2025 będzie naprawdę dla całej Europy istotnie lepszy niż 2024. I swoją drogą wiele osób skupia się na tym, co dla rynku oznaczają obniżki stóp procentowych przez Fed, a nikt nie mówi o tym w kontekście Europy. A to jest o tyle ciekawe, że w kontekście Europy ta statystyka, jak obniżki wpływają na rynek akcji, jest już w ogóle totalnie jednoznaczna. W przypadku cykli obniżek stóp w Europie indeks spółek europejskich rośnie w 12 miesięcy aż o 31% w sytuacji braku recesji i o 16% w sytuacji recesji. Innymi słowy, obniżki stóp procentowych dla Europy są w zasadzie zawsze bycze dla rynku akcji. I to będzie, myślę, rynek, na który ja zwrócę się pewnie ponownie w 2025 roku, może w pierwszym kwartale. No to pozostają nam Chiny, które zaliczyły ten szalony rajd wyrywający cały rynek z bessy. Czy to już koniec, czy wystrzał był jednorazowy? No ja nie sądzę, żeby tak było. Chińskie władze jednoznacznie zapowiedziały, że zrobią absolutnie wszystko, co się da, żeby podtrzymać wzrost gospodarczy, a to oznacza pompowanie w rynek tak wielkiej gotówki, jak tylko będzie potrzebne. Myślę więc, że w efekcie Chiny raczej nawet zostaną w moim portfelu na trochę dłużej, może nawet przez cały 2025 rok. No, tego jeszcze oczywiście nie mogę o tym zdecydować teraz, ale skłaniałbym się ku temu. Ten rynek jednak jest na tyle zmienny, że już nie będzie stanowił największego odsetka portfela, jak to miało miejsce w ostatnim kwartale, gdzie polowałem wręcz na te przełamanie nastrojów, no które to ostatecznie dostaliśmy. Okej, no to czas w takim razie już na konkrety i podział. W co dokładnie można zainwestować według mnie na początku czwartego kwartału 2024 i jak mógłby wyglądać ten modelowy portfel inwestora na ostatnie 3 miesiące 2024 roku. Jeszcze raz przypomnę tylko, że wszystkie te instrumenty można kupić przez platformę Freedom24. A w opisie tego filmu znajdziesz dokładne kody ISIN, dzięki którym da się zidentyfikować każdy z instrumentów, który wchodzi w skład kwartalnego portfela. W materiale opowiem tylko o tym, jak wygląda ta alokacja, a konkretne instrumenty są już w opisie. Pamiętaj też tylko, że to jeden z pokazywanych przeze mnie portfeli. Jeśli interesuje Cię podejście bardziej długoterminowe i inwestowanie w pojedyncze spółki, albo szukasz sposobu na jakieś bezpieczniejsze inwestowanie własnej poduszki finansowej, to o wiele więcej pomysłów znajdziesz w zamkniętej wersji premium portalu dnarynków.pl. Tam też pokazuję, jak sam inwestuję na rynkach prawie 3 miliony złotych, więc są duże emocje i bardzo dużo nauki dla każdego. No tak na przykład wygląda stopa zwrotu jednego z aktywnie zarządzanych portfeli za ostatnie 3 lata, więc jest naprawdę satysfakcjonująco. Z tego rozwiązania korzysta już na co dzień prawie 950 inwestorów. Jeśli tylko chciałbyś do nich dołączyć, no to więcej szczegółów znajdziesz na stronie premium dnarynków.pl. A tak oto ja sam widzę modelową alokację publicznego portfela na ostatni kwartał 2024 roku.
Po pierwsze, utrzymuję naprawdę silną ekspozycję na polski rynek i skupiam się na indeksie WIG20. Sądzę, że to dokładnie tam, w pierwszej kolejności, zagraniczny kapitał będzie chciał nadrabiać swoje zaległości. Utrzymuję co prawda indeks mWIG40, ale nie będzie to już analogiczny, równy podział. Bardziej skupiamy się w tym kwartale na WIG-u 20. Rynek chiński również ze mną zostaje, ale nie będzie stanowił już największego odsetka portfela. Schodzimy do 15% zamiast ponad 20%. Redukuję w nim ten udział i ten udział po redukcji zasili głównie ekspozycję na rynek kryptowalut. Jeśli w ogóle szukasz bezpieczniejszej alternatywy niż sam rynek chiński, no to można zamienić rynek chiński na ogólny indeks MSCI Emerging Markets, gdzie Chiny stanowią tylko jakiś mniejszy, częściowy element. Ekspozycja na kryptowaluty wyjątkowo w tym kwartale wzrasta, a te stanowić będą nawet 10% portfela. No, wcześniej staraliśmy się nigdy nie przekraczać 5, w skrajnych wypadkach 6%, ale w tym kwartale, no można powiedzieć, jedziemy po bandzie. Do portfela wchodzimy też w dalsze podtrzymanie zakładu na ten scenariusz Roaring Twenties i cały indeks Nasdaq Composite, który wskakuje na równoważne pierwsze miejsce z 20% udziałem. A całość doprawiamy standardową ekspozycją na uran i stricte sektor półprzewodników, który i tak jest co prawda w Nasdaqu, ale sądzę, że to on dalej będzie tym głównym katalizatorem całej hossy w czwartym kwartale 2024. Po szczegóły wszystkich instrumentów, jak można uzyskać na nie ekspozycję i kody ISIN odsyłam już do opisu tego nagrania. No i czuję, że będzie ciekawie w końcówce tego roku. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o takim rozkładzie portfela, jak też podoba Ci się dotychczasowy wynik i czy na przykład chciałbyś odcinek o tym scenariuszu Roaring Twenties, do którego się odnoszę, bo wydaje mi się, że może nas on jeszcze bardzo mocno zaskoczyć, zwłaszcza w 2025, 2026, a może nawet i 2027 roku. A jeśli ten materiał Ci się podobał, to nie zapomnij dać łapkę w górę, dać suba. Jest nas już prawie 50 tysięcy subskrybujących i tych najbardziej świadomych inwestorów w Polsce, ale myślę, że może być ich dużo więcej. A w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.